Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was na krótki przegląd bonprix. Zobaczmy, co mi się tam udało znaleźć i czy znalazłam coś fajnego. Ciekawa jestem sama, czy ze mną coś zostanie, bo przyznam Wam, że będziecie widziały prawdziwe pierwsze wrażenie na wizji. Jeżeli lubicie bonprix, zapraszam Was serdecznie do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, bo ta marka będzie się pojawiać u mnie na kanale. Zaczynam od sukienki, która kosztowała około stu złotych. Wykonana jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z poliestru, a reszta to elastan. Także skład niezbyt zacny, ale sukienka całkiem niezła. To jest rozmiar trzydzieści osiem na czterdzieści, jak piszę na metce, a bodajże na stronie było trzydzieści sześć na trzydzieści osiem i uważam, że ten rozmiar jest dobry. Ona jest tutaj dosyć luźna w talii, ale dopasowana w biodrach, więc, y, wątpię, żeby rozmiar <laughs> mniejszy ładnie wyglądał w biodrach. Panterkę, bo ja to nazywam panterką raczej, granatowa, bo nie jest to kolor czarny, jest to kolor granatowy, y, połączony z brązem. Bardzo ładny. Także jak widzicie, w-, z takim obuwiem bardziej na co dzień, do tego jakaś kurteczka. Zaraz Wam pokażę, jaką kurteczkę sobie wybrałam. Y, natomiast kurteczka albo żakiecik, albo obcasik. Także coś fajnego i do pracy, i na co dzień. Niestety skład niezbyt wesoły, ale powiem Wam, że ten poliester jest, taki się wydaje całkiem niezły jakościowo. Także może by się akurat sprawdziła. Pojawiła się na mnie teraz katana jeansowa za sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Wzięłam rozmiar trzydzieści osiem. Katana generalnie, jeżeli chodzi o rozmiar, to jest za duża. Ym, jak widzicie, rękawy ma bardzo długie. Y, tutaj dodatkowo to szycie przy ramieniu wypada też nisko. Także rozmiar moim zdaniem jest za mały. Aczkolwiek może właśnie taki powinien być. Mam, mam wrażenie, że jest tak trochę oversize'owa. Ma też, y, ten materiał jest postarzany, jakby sprany, taki zużyty. Y, trochę ta kurtka jest taka męska. Także jeżeli lubicie ten look, to będziecie zadowolone i myślę, że ten trzydzieści osiem, właśnie taki ciut za duży rozmiar, właśnie, y, pasuje tutaj bardziej niż taka stricte dopasowana. Ja się w niej tutaj bez problemu zapnę, jest naprawdę dużo miejsca. Także całkiem niezła, jak widzicie, niezbyt długa, ale też nie króciutka.
A teraz pora na żakiet. Jest to długi żakiet w rozmiarze trzydzieści sześć za około sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, sto osiemdziesiąt, coś takiego. Jeżeli chodzi o rozmiar trzydzieści sześć, przynajmniej przy rozpięciu, jak w tym momencie, to uważam, że jest dobry. Żakiet ma takie ala podciągnięte rękawy z natury, także tutaj tego rękawa się nie da wydłużyć, możecie go sobie co najwyżej jeszcze podwinąć. Ma podszewkę, także to jest na plus. Tutaj widzę kryte kieszenie i jeden guziczek. Już się zapniemy, zobaczymy jak po zapięciu. Także akurat po zapięciu z tą <laughs> sukienką to mi się nie podoba. Ale guzik wypada w dobrym miejscu, czyli na wysokości mojej talii. I to jest dla mnie na plus. Także myślę, że tutaj jakiś fajny paseczek i byłby super, tylko niekoniecznie do tego kroju sukienki. Już bardziej rozpięty powiedzmy do tego kroju, <laughs> jeżeli mam powiedzieć, że miałby pasować w jakimś układzie. Całkiem niezły jakościowo, także dla mnie to jest taka jakość reserved mniej więcej. Zwykły, prosty, przedłużany, całkiem niezły. Teraz pojawiła się na mnie koszula i spódnica. Koszula taliowana w rozmiarze trzydzieści sześć, bodajże sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent bawełny, także całkiem fajny skład, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt złotych. Do tego spódnica w rozmiarze trzydzieści sześć za sto sześćdziesiąt złotych, sto procent poliestru. Zacznijmy może od góry, czyli od tej koszuli. Już Wam pokazuję, jaka jest jej długość, jak wygląda to taliowanie. Wypada tak, także jest taliowana, ale mam tutaj jeszcze trochę luzu, także nie jest zbyt obcisła. Ten guziczek się tutaj nie rozchodzi, także wszystko wygląda bardzo fajnie i bardzo ładnie. Materiał jest fajny, naprawdę przyjemny, zupełnie gładki, także nie ma tutaj żadnej struktury tkaniny. Jak widzicie, niepełny kołnierzyk, tylko kołnierzyk sięga dotąd, a tutaj już kołnierzyka nie ma. Nie ma żadnych kieszonek, tak jak mówiłam, delikatne taliowanie. Jeżeli chodzi o spódnicę, to jest na gumie i generalnie <laughs> bardzo lubię, kiedy te spódnice są na gumie, bo zostawiają nam więcej swobody, jeżeli chodzi o zmianę rozmiaru. Ta guma nie jest jakoś bardzo obcisła, także uważam, że rozmiar trzydzieści sześć jest dobry. Spódnica plisowana, jak widzicie, w kwiaty, ładnie się układa, ale jeżeli chodzi o jej jakość, to powiem Wam, że niezbyt dobrze. Jest to naprawdę taki poliester niezbyt fajny, o tak to nazwijmy <laughs> delikatnie. Osobiście już na pewno za tę cenę nie skusiłabym się na tą spódnicę. Wychodzi drogo jak za tą jakość. Natomiast jeżeli chodzi o tą koszulę, to naprawdę jest fajna i będę nad nią myśleć. Cena też jest niewysoka, a ona jest fajnie dopasowana. Właśnie niezbyt obcisła, ale jednak taliowanie jest. Jak widziałyście zapewne przed chwilą, fajnie się sprawdza do spódnic z wysokim stanem.
Mam teraz na sobie sweter w rozmiarze trzydzieści sześć za około osiemdziesiąt złotych, wykonany w większości z wiskozy oraz spodnie w rozmiarze trzydzieści osiem. Już sprawdzimy jak z długością. No to tak zakrywają kostkę i są ciut poniżej kostki, z rozcięciami u dołu. Nie są tutaj nigdzie zaprasowane w kant i mają raczej niski stan. Także poniżej pępka u mnie wypadają. Jeżeli chodzi o sam sweterek, który ma bardzo ładny kolor, taki beżowy. Jak widzicie, głęboki dekolt, także fajny właśnie do zakładania w ten sposób albo noszenia na ramieniu. Niestety do zakładania w ten sposób dla mnie nie bardzo, bo on jest bardzo długi. Więc ja go tutaj specjalnie podwinęłam, żeby to jakoś tam wyglądało. Tą koszulę sobie tutaj schowałam. Także, no nie wiem, miałam jakąś taką wizję, że potrzebuję taki sweterek, żeby móc nosić właśnie pod spodem koszulę, ale może niekoniecznie ten, ma też dosyć spory ten dekolt, liczyłam na coś jednak płytszego. Także ten sweterek nie do końca odpowiada moim <laughs> wyobrażeniom o takim sweterku. Natomiast jeżeli szukacie, to jest bardzo miły, przyjemny w dotyku, właśnie dłuższy, z dużym dekoltem. Dekolt oczywiście też można nosić z tyłu, aczkolwiek on z przodu wtedy nie będzie miał zbyt dużego dekoltu, bo z tyłu jest zupełnie cięty na prosto, no ale to jest też ten plus, że się tak bardzo nie rozjeżdża. Same spodnie w rozmiarze trzydzieści osiem są dobre, tu są dopasowane w pasie, tutaj mam trochę miejsca, także wygodne, natomiast ten niski stan mi nie odpowiada, ja jednak wolę wyższe stany, ale same w sobie są ok, jeżeli lubicie niskie stany, jakościowo też spoko i naprawdę nie wyglądają źle. Już nie pamiętam, ile kosztowały, ale też będą w linkach, coś między sto dwadzieścia a sto trzydzieści złotych. Zdecydowanie elegancki, aczkolwiek niebanalny strój. Mam na sobie bluzkę z krawatką za około sto złotych, rozmiar trzydzieści sześć na trzydzieści osiem i spódnicę rozmiar trzydzieści sześć na trzydzieści osiem za sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, coś takiego. Spódnica jest wykonana w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z poliestru i dwóch elastanu, a bluzka bodajże dziewięćdziesięciu z wiskozy. Także skład ma świetny. Jak widzicie, z taką białą krawatką. Ja lubię takie <laughs> rzeczy, dlatego ją zamówiłam. Jeszcze się muszę porządnie nauczyć wiązać kokardę, tak żeby to była bardziej kokarda niż takie fifirifi, tylko bardziej konkretnie. Sama spódnica bardzo mi się podoba, jest plisowana. Jak widzicie, łączymy tutaj dwa materiały.
Jeden w pepitkę, a drugi czarny. I wszystko byłoby super, gdyby ta guma nie miała tutaj takiej brokatowej nitki, bo ona tutaj ma srebrną nitkę, taką a la brokat i generalnie uważam, że ta guma bardzo niszczy tą spódnicę, to znaczy ta srebrna nitka. Jakby ona była po prostu czarna albo po prostu szara, w jednym kolorze, <laughs> bez żadnych błysków, to byłaby zdecydowanie lepsza. Także dlatego ze mną na pewno nie zostanie, pomimo tego, że mi się bardzo podoba ten zamysł podzielenia spódnicy na dwie części. W wielu sklepach już widziałam też ten zabieg, gdzie były łączone materiały, natomiast tutaj uważam, że to z tym wyjątkowo ładnie pasuje i wygląda ciekawie. Już sobie tutaj podciągnęłam rękawy od bluzki. Bluzka ma cienki materiał, bardzo przyjemny dla skóry. Tak jak mówię, tą krawatkę jej nie możecie zdemontować. Ona jest tutaj na stałe. Z tyłu jest zapinana na zamek, może takiej długości około siedem do ośmiu centymetrów. Bez problemu same sobie ją zapniecie i rozepniecie. Także tutaj jest krawatka, którą pewnie można byłoby nosić też na różne sposoby. To już zależy od Waszej inwencji. Niestety nie da się jej pozbyć, trzeba byłoby ją wypruć, a z czego tutaj widzę, lepiej, żeby to zrobiła krawcowa, bo jest tak wszyta, że będzie to ciężko. I całość prezentuje się tak, ja już sobie jakoś, jako tako ją przewiążę. Taki zestawik. Kolejny, trochę bardziej formalny zestaw, a mianowicie bluzka za około sto złotych, rozmiar trzydzieści sześć na trzydzieści osiem, wykonana z wiskozy i do tego spodnie w siedemdziesięciu procentach wykonane z wiskozy, również około stu złotych, tam osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, z kieszeniami. Materiał, jeżeli chodzi o spodnie, płynący, lejący, bardzo przyjemny, jak widzicie, szeroka nogawka. Jeżeli chodzi o długość, to zdecydowanie przy metrze sześćdziesięciu do obcasów. Mam na sobie siedem centymetrów obcasa i w zasadzie spodnie są na zero z podłogą, czyli generalnie jak dla mnie minimalnie do skrócenia, żeby się jednak nie brudziły przy chodzeniu. Ale jak się nogi złączy, to prawie że sukie, spódnica, no nie? <laughs> Taki był mój zamysł, że są takie dosyć szerokie te nogawki, gdzie bez problemu schowamy botki, czy schowamy sobie nawet kozaki. Także spokojnie, materiał jest dosyć gruby. Dwie kieszenie z przodu, z tyłu już Wam pokażę, bo są u góry jakieś atrapy kieszeni.
I co uważam za wielki plus spodni? Oczywiście poza tym, że y, mamy tutaj je aż do talii, to jest to, że są na gumę. Także super sprawa, ta guma jest szeroka, nie wrzyna się, także myślę, że rozmiar jest idealny, bo jakbyś mi się gdzieś tam wrzynała, uwierała, mnie dusiła i tak dalej, to na pewno spodnie byłyby za małe. Tymczasem guma jest szeroka, bardzo komfortowa. A propos jeszcze może tej koszuli, która jak widzicie jest taki wzór trochę przypominający pepitkę, ale nie jest to pepitka, nie jest rozpinana, także nie mamy tu żadnego zapięcia, zakładamy ją po prostu przez głowę. Mamy dodatkowo taką krawatkę, która jest tutaj wszyta, nie da się jej nigdzie wyciągnąć. Czekajcie, jest krawatka, tak. Rękaw jest dla mnie ciut za długi, także musiałabym ją sobie tutaj podwijać i pewnie tak też bym ją nosiła. Już Wam pokazuję, jak z długością, zaraz ją tu sobie wyciągniemy do końca. I jest. Tak wygląda po wyciągnięciu, jak widzicie, bardzo długa. Krój, nazwijmy to regularny, czyli po prostu krojona z prostokąta. Wypada w ten sposób. Jest to wiskoza, ale jest to taka wiskoza dosyć twarda, bardzo podobna do bawełny. Nie jakaś bardzo twarda, ale nie taka lejąca jak ta, która jest na spodniach. Także bluzka całkiem mi się podoba i te spodnie też mi się podobają, szczerze mówiąc, zaskoczyły mnie tą gumą. To jest mega, mega plus dla mnie. Zwykła biała koszula w rozmiarze trzydzieści sześć na trzydzieści osiem, sześćdziesiąt pięć procent poliestru, reszta to bawełna. Także zwyklak taki. Co najciekawsze, jest taliowana z tyłu. Z przodu w ogóle nie ma żadnych zaszewek. Także mamy z tyłu zaszewki. Już Wam pokażę, jak wygląda na długość. W ten sposób. Materiał jest dosyć cienki, widzę tutaj zarysy bielizny. Pomimo tego, że bielizna jest cielista, to jednak coś ją tam widać. Także jak dla mnie to jest taka zwykła, zwykła biała koszula, jak widzicie, nie taliowana, a generalnie wolę taliowane. Byłam jej bardzo ciekawa, jak będzie właśnie jakościowo i przyznam Wam, że całkiem nieźle, pomimo tego, że jednak w składzie jest bardzo dużo poliestru, a w zasadzie większość. To i tak nie jest najgorzej. No i tak patrzę na nią, około stu złotych kosztowała. Powiem Wam, że nawet nieźle. Może przez ten poliester będzie się, słuchajcie, jakoś mniej gniotła czy coś, chociaż przyznaję, że jest dosyć wymięta, co by raczej zwiastowało częste prasowanie. Zobaczymy jeszcze, co, co z tym zrobię. Czy coś Wam się wyjątkowo spodobało? Piszcie też, czy zaglądacie do bonprix, a może dopiero zaczynacie, a może właśnie Was zniechęciłam. Jestem bardzo ciekawa. Zapraszam Was w następny wtorek, piątek na godzinę osiemnastą. Do zobaczenia!